Siemanko wszystkim, ja jestem Maku, witam was na moim kanale i kolejnym filmie z serii krótkich horrorów. Eee, eee, ogólnie to jest, była prośba o świąteczny horror jednego z moich widzów, więc e, coś tam wybrałem, chociaż nie wiem, czy one będą zbyt szałowe, parę horrorów tam ogram, może takich świątecznych, takich świątecznych, świątecznych, no jakieś tam bałwany, właśnie choinki, jakieś coś tam, żeby klimat świąteczny trochę był. Yy, no i co? Tutaj to ewidentnie widać, że jest świąteczny. Christmas Tree, czyli choinka po polsku. Mam angielski doskonale. Szeroko, szeroko, szeroko. Dobra, i co? Dzięki za kolejne łapki, suby i, i, i komentarze. I chyba, chyba zaczynamy, no. Zawsze przedłużam. Teraz też zaczynam przedłużać gadką, ale chyba startujemy, co? Strasznie głośno muzyka jest. Mam nadzieję, że mnie nie zagłuszy, więc przy, przy... podkręcę trochę swoją gadkę, bo mi się nie chce regulować tutaj za bardzo tego. Bo, bo co? Bo nie chce mi się. A ja już jest głodny. Kurde, jakie te mieszkania w tych krótkich horrorach puste. Ja bym nie wiem, jak tu mieszkać. Taki kanapa, tylko spał na niej. The kitchen is in the right. O, jaka podpowiedź, żebym tutaj nie chodził niepotrzebnie. Gwiazdka tego, choineczka, dobra. A jak to chcę zebrać? Nie zbiorę tego. No dobra, jak jest... To jest noc, a ptaszki śpiewają. O, to jakieś... A może się jeszcze nie rozpakował, dlatego tak pusto. Eat? No zjadłem, no i dobra. Tak przygotowane jedzenie, ale więcej nic nie ma. I co on dalej? Tu? Nie. A, Mikołaj. Mikołaj przyszedł. Dobrze, że w niego nie wierzę. A są prezenty. No patrzcie, jaki kurna. I latarkę mi tu zaczął wyświetlać. Czyli wszystko jasne. To jakiś tępy ten, ten ktoś, nie wie co, do czego to służy. No latarka to jest latarka. O! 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 Ktoś na skrzypkach fałszuje. A, otwarte. To, to nie było otwarte. Kurde, ja mam w domu taki długi korytarz? Co dom bym się... What the f... Ożeż ty.
Ale mnie przestraszyło. Ale dobrze. Taki strach. Od razu ciśnienie podniosło. A nagrywam to w ciągu dnia. Udała mu się ta sztuka. Dobra. Tak jak mówiłem. Krótki. Krótki, krótki, bo... O! Ale to was nie zanudzi chociaż. Dobra. Dzięki za oglądanie. Co złego to nie ja, albo i ja. Nie, co złego to ja i do następnego. Trzymajcie się, cześć. Na razie.